Teraz jak ten. No, serio? No i nie ten, nie pojawiła się podpowiedź. No. Takie kurde, ciamciaki. Coś tam szczególne.
Witaj w Howling Abyss.
Ciągle jeszcze dopasowuję kawałki układanki, ale stało się tu coś strasznego.
Pojawiły się stwory.
Bardzo dawno temu.
Coś takiego. No. Tak by to było.
Te runy mówią, poszukiwacz zdradzi.
Myślę. Idź w cholerę tam.
Kto był tu?
To se ten. Rychło w czas, jak ja się kurde ruszyłem, to już ten. To wtedy on biedny wykrył, że ja nic nie robię.
Co powiesz na całusa?
Skupienie.
Podejdź bliżej. Pozwól Evelyn wszystkim się zająć.
Pierwsza krew. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy. Zostałeś pokonany.
No.
Co dwa ogony, to nie jeden.
Ja myślę, że dwa zabójstwa na dzień dobry to nie jest jakiś tam ten.
To wspaniały wybór.
No ale jak Malphite 2/3 killi w teamie ma, to już nie jest ten, to już nie jest.
Zawsze bez wahania.
Dobra.
Lathriano Unvi.
Teraz należysz do mnie.
Zostałeś pokonany.
No ale wy tutaj pomagacie mi, czy tak sobie olewacie to?
Pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No jakim cudem ten K'Sante tutaj...
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O! No, co to było? No jak to jest, kurde, możliwe? Możecie mi to wytłumaczyć? Jak to jest, że oni się, kurde, atakują przeciwników, których już wcześniej ja trochę HP-ków odebrałem i tak przegrywają. No to, no nie mogę, no.
Trochę zamarznięte, ale wciąż się nadaje.
Kurde.
Sojusznik pokonany.
No tutaj na razie się Jhin, Evelynn i K'Sante.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O, mam ten. To oczywiście nie było planowane, to było dlatego, że ja fajtłapą jestem, także wiecie.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Nie zwracajcie na to jakiejś wielkiej uwagi.
Sojusznik pokonany.
Karma już się wyłożyła. Ale ja już mam ulta, to już teraz wiecie. To na Evelynn to nie ma co tego używać.
Zostałeś pokonany.
No oni naprawdę, kurde, nie wiem, nic, stoją się tylko i się przypatrują, no.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nic kompletnie nie, wcale kompletnie nie uważają, co się tutaj dzieje. Nie wiem, co ja mam, kurde, jakie ja buty chcę mieć. Na razie.
Sa elesa tiri. Tylko dla ciebie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O. No i co? I oni olewali to wszystko.
Wróg sieje spustoszenie.
Bo to ciężko się domyślić, że jak przy...
Dwa trupy.
To lepiej. No, wiecie co, to ja zaczynam mieć wrażenie, że ta gra to jest taka typowa, będzie taki typowy stomp ze strony przeciwników, bo mój team kompletnie nie ogarnia, mam wrażenie. Ja wbijam w przeciwników, a oni się tylko stoją i się patrzą.
Przeciwnik pokonany.
No i kurde, jakim cudem?
Zostałeś pokonany.
Ja mam 8.
Przeciwnik
poziom i K'Sante ma 8. poziom i on ma w dupie. Ja mu nic nie mogę.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O co chodzi?
Trzy trupy! Koniec serii.
Se może stać i się wymieniać ciosami z takim Malphite'em i wygrać.
Skarby z przeszłości.
Bez najmniejszego problemu.
Widzę, że potrafisz docenić kunszt i wykonanie.
O, coś takiego teraz. Dobra. Ja nie zmieniłem sobie tego buildu.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No i co? I znowu zdacie się pozabijać, tak?
Koniec serii.
O, K'Sante zginął jakimś cudem.
Ja też zostanę zapomniana.
Przeciwnik pokonany.
Tym razem nie było tak źle. Trzech za mnie jednego, to się opłaca jak najbardziej. Ja jestem za.
Cudownie!
Udało ci się zabić wroga. Zostałeś pokonany.
No i teraz ich znowu zabijają.
To już nie ma znaczenia.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Cieszę się, że ci się tu podoba, ale tam dalej toczy się wojna.
A mam w dupie, że tam toczy wojnę.
Sojusznik pokonany.
O, mówiłem.
Sojusznik pokonany.
Ten Milio coś tu robi w ogóle? Ezreal wychodzi na to, że najwięcej tu robi.
Koniec serii. Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
Ten Ezreal też.
Przeciwnik pokonany.
Po co on tu poszedł? O, no tylko dał się zabić, no.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Dobra, niech oni to już skończą i już nie olewajmy to. I tak nie wygramy tej gry i tak. Ale tak i... Nie mogę, kurde. Zamknij się.
Podejdź bliżej.
Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
No, a ty ci co? Mieli w dupie. Najważniejsze to, żeby w nich nie bić. A że biją we mnie, niech zabiją. Co z tego, że potem zabiją ich, tak? Kogo to obchodzi, tak? Najważniejsze, że teraz i w tym momencie mnie nie zabili, a że za 10-20 sekund mnie zabiją, to już nieistotne, tak?
Pozdrawiam.
Mam to w dupie. Poczekam sobie spokojnie na następny przedmiot i już.
Sojusznik pokonany.
No oczywiście milion, a kto?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Gae Nahiriyu. Pokój.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Oddaj mi swoje serce.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No czy ten Milio coś tu robi w ogóle, czy on tu jest tylko dla dekoracji?
Przeciwnik pokonany.
Co z tego, że on tutaj stał obok i patrzył się jak ostatni idiota, jak nic mi to nie pomogło w niczym.
Nie śpiesz się, możesz się wiele nauczyć.
No, myślę, że wezmę sobie tego, Jaksho.
Przeciwnik pokonany.
Bo to nie jest tak, że tutaj któraś strona...
Dla żywych lub sieje spustoszenie.
Ach, jak ja się tobą zajmę.
No chodź tutaj, Evelynn.
Koniec serii. Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Sojusznik pokonany.
No ten Milio to naprawdę, no. On tu w ogóle coś robi, bo ja nie zauważam, żeby on jakiś damage wkładał.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Jest ból.
Zostałeś pokonany.
O, nawet, nawet.
Przeciwnik pokonany.
Trzech za mnie jednego. No i tak to powinno wyglądać.
Widzę, że potrafisz docenić kunszt i wykonanie.
No.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Odrobina raju przed piekłem.
Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
No, to teraz.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany.
Chyba wreszcie to znalazłem. Nie będą wiedzieli, skąd wyrwali.
Dobra. A pytanie, czy ja kurde coś w końcu tutaj zacznę robić. 4, 14, 13. Powiedzmy tak słabo. Ale najgorsze to jest to, że tu rzadko cokolwiek wychodzi z tych, no, z tego, no, z moich ultów. A już
Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
No i co? I oni sobie stali, tylko i patrzyli. I nawet nie próbowali damage'a włożyć, jak ja zajmowałem przeciwników.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No to w takiej sytuacji, no to jasne, że my nic tu nie zrobimy. A byli wszyscy, kurde, i byli na full healthcie. I wywalone. Co z tego, że Malphite wbił? Niech sobie go zabijają. Najwyżej nie będziemy później mieli podejścia do przeciwników, tak?
Sojusznik pokonany.
I teraz ten pacan.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O, samotność mogę pomóc.
Zostałeś pokonany.
No teraz to ja już tu nic nie mogłem zrobić. Oni mnie tam złapali i ja się tu już tylko mogłem bronić. Już było wiadomo, że nic już z tego nie wyjdzie, no bo nie było wszystkich w naszym teamie, tak?
Przeciwnik pokonany.
No, zaraz będę miał to.
Wróg sieje spustoszenie.
To tam, no Ezreal już nie żyje oczywiście. Ale to nie ma...
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
On sobie na legalu pod naszą wieżą bił się ze mną i wieża nic mu nie może, no.
Pokój. Sa elesa tiri.
Sojusznik pokonany.
To tylko sam tematok w ogóle, że on jest taki...
Zniszczono twoją wieżę.
Gae na kirivi.
No dwa przedmioty ma.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Czemu on jest taki mocny? Przecież to nie jest tak, że on ma nie wiadomo co tutaj.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Zniszczono twój inhibitor.
Gae na kirivi. Tak jest, skarbie.
Koniec serii. Przeciwnik dominuje.
No nie mówcie mi, że oni z takimi HP-kami tutaj posprzątają wszystko. No ale w sumie kto ma ich tutaj zabić? Ale jakim cudem ta Ahri jeszcze żyje?
Zniszczono twoją wieżę.
O co chodzi?
Przeciwnik jest boski.
No ale już tutaj oni nic nie mogą. Już jest Zaja, a oni mają bardzo ten, oni są na lowkach. To już jest po wszystkim, tak? Tak, coś takiego.
Jeszcze nie.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Koniec serii. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Już kurde, myślałem, że dogonię tą Arię, ale nie.
Koniec serii.
Sa Tirivi. Odrobinę zbyt gorzkie, jak na mój gust. Zawsze bez wahania.
Przeciwnik pokonany.
Tirivi.
O! Milion uratował Zaję. No to już w tym momencie to jest tylko przeciąganie nieuniknionego, tak? Bo już wiadomo, że my przegramy to. A jak? To przy takiej przewadze to...
Co powiesz na całusa?
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No i oni ich kompletnie już w tym momencie my nic nie możemy zrobić. Nasz damage już siadł.
Sojusznik pokonany.
Ja coś tam potrafię jeszcze wytrzymać, ale moi sojusznicy nic już w tym momencie nie wkładają, tak? Żadnego damage'a.
Zniszczono twoją wieżę. Unicestwienie.
No.
Porażka.
Dobra. Teraz najgorsze, że trzeba komuś ten... Ale dobra, niech im będzie wszystkich. Na moi sojusznicy oczywiście to są fiuty złamane i nikomu honora nie dali, tak? Typowe. Jak przegraliśmy, to wina wszystkich poza mną, tak? I olać to, nie? 5, 20, 16. No sorry, ale ja tutaj na siebie główny ciężar główny ciężar, jeśli chodzi o branie na siebie obrażeń wziąłem, tak? Także no. O.
No, ja obrażeń zredukowanych miałem najwięcej w całej grze, przepraszam ja bardzo. Ten K'Sante przecież nie był pod tanka zrobiony. Co on miał, że on jest ten, że on ma tyle obrażeń zredukowanych? Nie no, był pod tanka. Był pod tanka zrobiony. Dobra, poprawka. Ale zobaczcie. Przeciwny K'Sante zrobiony pod tanka i on ma 16 kili. To jest nienormalne. To jest kompletnie ten, to jest kompletnie z czapy. Jak tank może mieć jedną z największych ilości killi w swojej drużynie? To jest kurde... Ja pieprzę. Jak? No powiedzcie mi kurde jak? Są jaja normalnie. Dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie dzwonek. Skomentujcie na dole. Ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach League of Legends. Oglądajcie, póki jeszcze są. Cicho! <laughs> Oglądajcie, póki jeszcze są, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ile ta seria jeszcze na tym kanale będzie trwać. Bardzo możliwe, że jak zacznę serię z Path of Exile 2, to mogę zastąpić League of Legends tą serią, bo szczerze mówiąc nie widzę, żeby było jakieś wielkie zainteresowanie. Community League of Legends jest ogólnie złożone ze spoconych dzieci, które skupiają się na porównywaniu długości swoich fiutów. I miażdżąca większość z nich zwyczajnie nie rozumie, że można grać dla frajdy. Dla nich frajda polega na tym, że udowodnią wszystkim na podwórku, że oni są lepsi w League of Legends niż oni. Bo w niczym innym lepsi być nie potrafią, tak? No, także no, sorry. Nic dziwnego, że ta gra ma się coraz gorzej. Przy takim community i przy takim nastawieniu ludzi. W tej grze dosłownie nie ma żadnego trybu casualowego. Żadnego!
Bo dosłownie we wszystkie tryby, jakie tylko tutaj istnieją, to ci nienormalni gracze potrafią je zrobić, potrafią je wykoślawić tak, żeby były kompetytywne. Nawet w Aramie, który nie ma prawa być kompetytywny, nadal są kompletni debile, którzy wychodzą z lobby dlatego, że im się czempioni nie podobają, albo dlatego, że nie wylosowało im tego, którego oni chcieli. To jest kurde, no ręce opadają. Przecież ja nagrywając te dwa odcinki teraz, to dosłownie chyba ze 4 razy było tak, że już by miała się zacząć grać i jakiś kretyn wyszedł z gry. W lobby. Nawet nie na początku gry. A teraz sami widzieliście, jak to było.